Moment, w którym możemy zaśpiewać piosenkę o prawdziwym Mechoosie, część drugą, tak, bo pierwsza była wcześniej śpiewana.
O prawdziwej miłości.
Prawdziwej miłości, tak. I piosenka będzie o miłości naszej do Mechoosa i on jest naszym ogólnie przyjacielem i zawsze będziemy go wielbić, panowie. Pamiętajcie. Dobra. Mechoos to mój przyjaciel, największy jakiego mam. Zawsze jest przy mnie, nawet na bocie, kiedy przegrywam Yumi. Zawsze towarzyszy mi, gdy ciężkie dni nastaną. Kiedyś napisał piosenkę o Minecrafcie. Mechoos to przyjaciel mój, zawsze blisko mnie. Pomaga mi, robi mi kanapki, jeździ pociągiem, mieszka w Kaczeńcu i nie ma taty. I właśnie dlatego potrzebuje naszej miłości. Mechoos, nasz przyjaciel wielki, kochamy go i szanujemy, bo jego miłość to jest skarb tego, czego nie zasłuży nam świat. Teraz będzie solówka na flecie. <laughs> Mechoos był tutaj wcześniej na kanale, lecz internet mu nie działa znów. Wcześniej mógł posłuchać tej muzyki, lecz nie dał mu jego brat. Tak, straszny brat. Mechoos, nasz przyjaciel od dziecięcych lat, był pierwszą osobą na internecie. Jego właśnie poznał świat. Historia jego się nie kończy, bo Mechoos to nasz przyjaciel. Mogłem to inaczej zrymować, lecz spociły mi się gacie. Dziękuję bardzo. Proszę.